No, witamy, witamy w kolejnych rozmowach niekontrolowanych. To już piąty odcinek, a pierwszy, w którym jest ze mną Marcin Jeruzalski. Siemka.
Cześć.
I co tam w Opolu? A ty czemu nie siedzisz dzisiaj na tym, na festiwalu?
A powiem ci, że nie mam biletów. <laughs>
<laughs> Samy ten, y, wykupione przez przyjezdnych, rozumiem. O, Opolanie nie chodzą na, na ten, na, na festiwal, czy chodzą?
No powiem ci, że jakbyś, jakbyś popytał o Opolan, to prawdopodobnie większość nie była na festiwalu, ale była pod amfiteatrem.
Nigdy? <laughs>
Ale na, na festiwalu raczej nie, bo większość e, to są osoby przyjezdne.
No, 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 no.
Widać to nawet po rejestracjach.
No, no, no. Czyli teraz Opole w końcu tętni życiem, tak? Raz do roku. <laughs>
No dokładnie do niedzieli i potem czekamy na kolejny rok, nie? I przez rok mamy ciszę i spokój.
No, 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 no. No to dobrze, no chociaż ten jeden rok, że tak powiem, poczujecie się trochę światowo, <laughs> że tak poszydzę trochę z tego Opola. <laughs>
<laughs> Nie no, bardzo fajne miasto.
Nie, nie byłem dawno, bo dawno, nie? Pamiętasz pewnie na twoje zaproszenie.
Tak, tak, tak.
W sumie dzięki temu się poznaliśmy, a no bardzo przyjemne miasto, nie?
Tak się zaczęła przygoda, nie?
Także dokładnie, dokładnie. Jak tam w ogóle na szkoleniu?
A powiem Ci, że fajnie, fajna grupa, mała, ale bardzo fajna. Dużo pytań, dużo rozkmin, dużo case'ów. Mm, Osoby, które ogarniają anatomię, chcą się rozwijać, dużo z- zadają pytań spoza szkolenia. E, Więc jak to ja zaczynam się rozgadywać, więc wiesz, że ja dużo gadam, więc y, dużo, dużo materiałów wchodzi poza.
Mhm, mhm.
Wiesz, i- jakieś przypadki kliniczne podają z praktyk, na których miał, y, które mieli, em, bo ostatnio mieli fajne praktyki kliniczne, więc pytają, więc staram się odpowiedzieć. E, Jutro <clears throat> mam nadzieję, że będzie tak samo, że trzeci dzień nie będzie tym dniem zmęczeniowym, tylko grupa nadal będzie tak samo aktywna.
A co studentów masz, tak? Większość? Większość studentów jest u ciebie teraz, tak?
Tak, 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 tak. Jeż- jeszcze z mojej uczelni.
Ale tu, że tak... O, no widzisz, no to, że tak powiem, wszystko w swoim sosie się, że tak powiem, <laughs> mieli. A co miałem mówić? Kurczę, coś mi wypadło. Aha, no chciałem mówić, że właśnie dużo fajniej się prowadzi właśnie szkolenie, jeśli jest dużo, że tak powiem, dyskusji i fajnie, jeśli jest ta otwartość ze strony, wiesz, studentów, którzy nie zawsze, nie zawsze chcą dyskutować, bo czasami jest to spowodowane tym, że nie wiem, jak, jakie ty masz wspomnienia, ale czasami jak się za dużo dyskutowało na uczelni, to też nie było dobrze widziane, nie? I później czasami z taką obawą studenci przychodzą też na szkolenia, nie chcą za bardzo dyskutować, bo to się różnie kończy, nie?
Dokładnie, dokładnie. Ja byłem taką osobą, która zadawała pytania, a cała grupa już chciała wyjść z zajęć, nie?
No, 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 nienawidzili cię. <laughs>
Wtedy na pewno.
No, no, ale znam, znam ten motyw, nie? Znam ten motyw właśnie jak na przykład już na koniec dnia, tam wiesz, pięć minut do końca y, danego dnia szkolenia się pytasz, czy są jeszcze jakieś pytania, nie? I wiesz, cisza i tylko wszyscy, tylko żeby kurde nikt nie zapytał i zawsze się tam, wiesz, znajdzie ktoś, a ja mam pytanie, nie? <laughs> I wiesz, wszyscy pewnie tam, wiesz, noże się otwierają w kieszeniach.
Dokładnie, no. Dokładnie. No niedawno jak prowadziłem szkolenie w Łodzi, to tak było. Skończyliśmy. Ja mówię, czy są jakieś pytania? I praktycznie półtorej godziny było samych pytań na koniec.
Mhm. Aha, no to, to niektórych mogło zaboleć, nie?
<laughs> Szczególnie tych, co mieli pociągi.
<laughs> Że muszą tyle zostać. No, słuchaj, e, dobra, dobra godzina jest, jakby ktoś e, właśnie chciał wiedzieć, kiedy nagrywamy, to jest dwudziesta trzydzieści, więc nie mamy dużo czasu, bo dzisiaj finał Ligi Mistrzów będę oglądał. Ty chyba nie jesteś za bardzo, e, że tak powiem, piłkarski, jeśli chodzi o, o, o ten, o sport. Chyba nie bardzo, nie?
Nie, nie, raczej nie. <laughs>
Ale, ale wiesz, że Odra Opola, Odra Opole dzielnie walczyła jeszcze dwa dni temu o awans, czy też nie wiesz?
O, już wiem.
O, już wiesz, no, dzielnie walczyli, że tak powiem, w rzutach.
Wiem, że budują nam nowy stadion.
O, no to będzie bardzo ładny stadion w pierwszej lidze. Może kiedyś, widzisz, pra, prawie, prawie w Ekstraklasie by był ten nowy stadion, ale niestety im się nie udało. No, także ja dzisiaj jestem nastawiony na oglądanie.
No będzie podgrzewana murawa.
Eee, a ty pewnie po naszej rozmowie idziesz spać, co? Jak ty wstajesz tej o czwartej trzydzieści, nie, to jeszcze wcześniej, bo do czwartej trzydzieści to już z psem maszerujesz, nie?
Dokładnie. I jeszcze mnie nie znienawidził za to.
No, albo ci jeszcze nie, nie potrafi powiedzieć, że ci nie nienawidzi za te godziny. Nie, w, w ogóle y, chyba trzeba pospieszyć z wyjaśnieniem, nie wszyscy może nas obserwują na stałe, ale ty tak masz, że często w ogóle gdzieś tam czwarta, piąta rano to już jest wrzucona relacja, idziesz z pieskiem, e, na którą, od której zaczynasz w gabinecie pracę?
Yy, mam mówić prawdę czy kłamać?
No nie, no prawdę mów, no jak czwarta trzydzieści jesteś z psem, to myślę, że co, na którą?
Często od piątej czterdzieści pięć.
Aha. I, e, i ten pierwszy pacjent, co przyjeżdża, to, to jak on wygląda? Jak zombie, czy, te, czy też po prostu wstaje czwarta trzydzieści, tak jak ty i, i nie możecie się doczekać?
Nie, to są też, tak, też takie ranne ptaszki właśnie.
No, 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 no. Nie no, szacun, nie? Ja naprawdę, to nie są moje godziny. Myślę, że to jest oczywiście kwestia przyzwyczajenia, ale no, ale tak się czasem zastanawiam e, właśnie, kiedy ten twój pies przemówi ludzkim głosem i powie: Marcin, ty weź, <laughs> weź w ogóle, jak chcesz wstawać, to se wstawaj, ale mnie zostaw w spokoju, nie? <laughs>
<laughs> Oby nie, oby nie.
No, słuchaj, e, no przejdźmy może do głównego wątka, o którym chciałem z tobą porozmawiać. E, a propos tego, o czym też dyskutowaliśmy ostatnio, mm, czyli właśnie o, o konkretnym zespoleniu Bo, bo może ta rozmowa nie, nie będzie musiała dotyczyć konkretnego zespolenia, bo rozmawialiśmy akurat o tym zespoleniu piątej kości śródstopia, które się nazywa e, hand synt hes, tak?
Mhm.
Trudna nazwa.
I rodzaj płytki, no.
Dokładnie, rodzaj płytki. I teraz, no właśnie, pytanie, bo yy, rozumiem, że wiesz, jak się pracuje, że tak powiem, głównie z pacjentami ortopedycznymi, to się jest na bieżąco i, i też się jest na bieżąco, że tak powiem, z różnymi nowinkami w medycynie i myślę, że rodzajów płytek, jeśli chodzi o zespolenia, czy tej kości, czy innej, jest wiele, nie? I teraz wyobraźmy sobie, że jest taki, jest taka osoba, nie wiem, świeżo student po, po studiach, który, który chce, że tak powiem, pracować z pacjentami ortopedycznymi.
Dokładnie.
I jak się odnaleźć w tym, nie? No bo czasem, że tak powiem, trafiają się pacjenci i czytając na przykład ich kartę, widzisz, że jest jakiś rodzaj tam zespolenia, czy, czy była inna operacja, jakiś jest inny rodzaj gdzieś tam, nie wiem, śrubowania i tak dalej, którego nie znamy, nie?
Mhm.
No i jak teraz zacząć pracę z takim pacjentem, jeśli w sumie nie znamy, nie znamy takiego, takiego rodzaju zespolenia. Ja ci jeszcze powiem później, żeby nie, nie przedłużać wątku, też taki jeden przykład, kiedy pracowałem kiedyś z takim pacjentem, ale, ale to zaraz, nie? Ja, jak się w tym odnaleźć?
Mhm.
Jak, jak ty zaczynałeś na przykład, kiedy też nie znałeś, że tak powiem, tryliona rodzajów tam zespoleń czy, czy innych podejść na przykład?
No więc jak już doszliśmy do wniosku, ja byłem z tych, którzy, którzy dużo zadawali pytań i tych, którzy dużo gadali.
Mhm.
Więc na wszystkich możliwych praktykach, jak tylko miałem kogoś, kto chciał się dzielić tą wiedzą, czyli takiego, nazwijmy kolegę po fachu albo mentora, to czerpałem z jego wiedzy ile się tylko dało. Nie?
Mhm.
Czyli wyciągałem wszystko, co tylko może, wypytywałem o dany przypadek kliniczny, jak wygląda operacja, często gęsto sam pchałem się na blok operacyjny, jak tylko mogłem.
A to był lekarz, tak?
I tak naprawdę
Lekarz ortopeda, tak? Chirurg ortopeda?
tak, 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 lekarz ortopeda.
Mhm. Mhm.
Aktualnie też się obracam w takim środowisku, więc jeśli na praktykach pokażecie, że chcecie, to tak naprawdę oni wszyscy będą rozmawiać z nami jak równi sobie, nie? Więc będziemy mogli z tego później korzystać.
Mhm.
No i wiadomo, jakieś pozycje naukowe, publikacje naukowe, czyli ogólnie korzystanie z tych zasobów online, nie? Teraz mamy ogromny dostęp do tego, nie mówiąc już o książkach, które możemy sobie nabyć w necie, czy nawet wypożyczyć. Ja mam dość sporą biblioteczkę, jeśli chodzi o książki, czy nawet ortopedię, anatomię. Z anatomii to mam mnóstwo, bo ja uwielbiam, co często gęsto nawet na kursach poruszam, że tak naprawdę tkanki głębokie, to z anatomią palpacyjną można powiedzieć, że jest związane.
Mhm.
Zresztą widać często na relacjach, jak, jak, jak marzę po, po swoich, <laughs> swoich kursantach i kursantom też każę, żeby czuli to, co dotykają i żeby widzieli, co dotykają, nie?
Tak, tak, tak. Mhm, mhm.
Przede wszystkim no, kursy i szkolenia. Druga sprawa, znaleźć sobie jakiegoś mentora, jakiegoś kolegę po fachu, który nam tak jakby wskaże kierunek, nie? Czyli ten taki bardziej doświadczony, nie? Niekoniecznie musi być to fizjoterapeuta.
Może być też ortopeda. W moim przypadku był to i ortopeda, i fizjoterapeuta, za co im dziękuję, że zaszczepili we mnie gdzieś tam tą, tą chęć rozwoju, tą chęć rozwoju w ortopedii czy, czy w neurochirurgii, bo akurat z tych dwóch gdzieś, gdzieś tam się czuję najlepiej, czyli kolana i kręgosłupy w cudzysłowie, jak to pacjenci nazywają.
Mhm.
Kolejna sprawa, praktyka, nie? Więc jak macie możliwość skorzystania z tej praktyki, czy nawet pójść na jakiś wolontariat do kogoś, czy podpatrzeć, jak ktoś pracuje, no to to jest genialne rozwiązanie, bo dostajecie tak jakby warsztat praktyczny na żywo, na żywym pacjencie. Ja jak pracowałem w placówce jeszcze na N F Z kiedyś, bo teraz siedzę tylko i wyłącznie prywatnie, ale jak pracowałem na placówce na N F Z, to wkoło mojego stołu zawsze byli studenci, bo im tłumaczyłem, co, co robię, jak badam pacjenta, z czym pacjent się zgłosił, pokazywałem im zdjęcia R T G, rezonanse, omawiałem to z nimi, tak jak to robił ktoś kiedyś ze mną. I naprawdę widziałem, że co niektórzy ma, miałem wrażenie, że łapią tego bakcyla, nie? Czyli że ta ortopedia czy neurochirurgia nagle stanie się ich konikiem.
Mhm.
No i często gęsto później zostawali chwilę po swoich praktykach, mimo że tam mieli to, nie wiem, pięć sześć godzin, to zostawali godzinkę, dwie dłużej, żeby podpytać jeszcze o coś, nie? A tak jak mówię, ja się lubię dzielić wiedzą, więc jak tylko miałem możliwość, miałem słuchacza, no to miałem do kogo mówić, nie?
Mhm, mhm. E, no, y, ja jeszcze, jeśli mogę dodać też od siebie, a propos tej, tej, tej akurat pacjentki, bo akurat tego rodzaju zespolenia nie znałem, ale no, tak naprawdę to też nie jest problem, no bo wiemy, na czym polega zespolenie, co zespolenie ma naprawić, tak?
Mhm.
Wiemy plus minus, ile trwa, że tak powiem, powstawanie zrostu kostnego w, w mniej skomplikowanych pęknięciach, tak?
Dokładnie.
Ona akurat miała wiele odłamowe, więc to jest bardziej skomplikowane, więc też możemy założyć, że, że ten czas gojenia będzie dłuższy. Wiemy też, że oczywiście na dzień dobry możemy też tego pacjenta zbadać i, i to nie tylko w procesie pracy z tym pacjentem będzie ważny rejon piątej kości śródstopia, tylko można wziąć pod uwagę, jak w ogóle ten pacjent funkcjonuje teraz po tym dłuższym unieruchomieniu, nie? Więc też e, pierwsza wizyta nie musi być e, dokładnie mm, jakby lokalnie nastawiona na pracę z tą stopą, tak?
Dokładnie.
Chociaż i tak była u mnie, nie?
Mhm.
Bo, bo że tak powiem, wiem, co mogłem robić, a czego nie powinienem robić. Akurat w, ty, w, w przypadku tej pacjentki, pacjentka była dość dobrze wyedukowana i dużo informacji już miała, które ja bym chciał wyciągnąć od operatora, nie?
O, to super.
Więc ona, ona, ona już dużo miała informacji, o których nie musiałem pytać operatora, no bo kolejnym sposobem jest po prostu, że tak powiem, wzięcie, że tak powiem, namiaru na tego operatora i wysłanie maila, nie? I zadanie mu kilku pytań, które są dla mnie nurtujące w kontekście kontynuowania tej pracy. Jako że ta pacjentka jest dosyć ogarnięta, to te pytania dostała ode mnie, bo niedługo też miała być po wizycie na kolejnej wizycie kontrolnej, nie? Gdzie będzie też robione R T G, bo też mi zależało, żeby było kolejne zdjęcie R T G, bo chciałbym jednak wiedzieć, w jakim stanie jest teraz ta kość.
Mhm.
No i też mnie interesowało, kiedy pacjentka będzie mogła bardziej wchodzić już w zgięcie grzbietowe stopy, bo, bo też i nie mogła, i też w sumie też podejrzewałem, że jeszcze nie powinna. Nie?
Mhm, mhm.
Więc nawet jak nie wiemy, to jest i tak dużo do zrobienia czasem dookoła, rzeczy, które mogą być przygotowaniem do dalszej pracy. Jak mamy takiego pacjenta ogarniętego, to też dużo nam pomoże. No i no, ta wizyta pierwsza też nie jest jakaś nie wiadomo jaka długa, więc tam też nawet czasu mi brakowało niż, niż, niż go miałem za dużo, żeby wymyślać, co, co robić.
Dokładnie.
A przed kolejną wizytą będę już miał i tak sporo więcej informacji na temat, na temat tej pacjentki. Co ja też robię, akurat jeśli pacjenci umawiają się do mnie wcześniej, a zazwyczaj umawiają się z jakimś tam wyprzedzeniem, to też zawsze wiedzą pacjenci, że jeśli mają jakąś dokumentację medyczną, to mają ją przysłać już przed wizytą, żeby nie, żebym ja też miał czas, żeby spojrzeć na tą dokumentację i żebym nie musiał patrzeć na tą dokumentację w trakcie, w trakcie wizyty, nie? Bo to też jednak trochę czasu zajmuje.
Mhm.
Więc też taka wskazówka, że, że, że nie trzeba wszystkiego wiedzieć, aby zacząć pracę z pacjentem i aby później ją kontynuować.
Dokładnie.
Zawsze w trakcie jakby pracy z tym pacjentem i tak będziemy się troszkę, że tak powiem, i tak douczać, nie? W pewnym sensie.
Dokładnie. A w którym tygodniu ona trafiła do ciebie?
W którym tygodniu po złamaniu?
Y, No, po zabiegu operacyjnym już, no.
Około chyba dwanaście tygodni już była po. Także no, z założenia ten wzrost już powinien być pełny, no to nie jest jakaś, kurczę, skomplikowana y, wielka kość, nie?
Mhm.
Ona już nie miała też ani obrzęku, nie było żadnego bólu.
Mhm.
Y, Wiadomo, no była jakaś tam sztywność y, na poziomie kości śródstopia, ale ona była w ogóle w stanie takim bardzo dobrym, nie? Bardzo, bardzo, że tak powiem, i też dobrze nastawiona do, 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 do pracy, bo różnie to bywa z pacjentami, którzy już chcą szybko wracać jakby do, do sprawności, a to była młoda, młoda dziewczyna.
Dokładnie.
No, także wiesz, no, same, że tak powiem, czynniki, które już na dzień dobry sprzyjają, nie? Pracy.
Czyli jakieś zalecenia musiała mieć wcześniej, nie? Czy żeby te dwa tygodnie jakoś tam się usprawniać?
Tak, ona miała zalecenia, miała informacje, co ile, czy, że, że tak powiem, z, z każdym kolejnym tygodniem, o ile może bardziej obciążać kończynę dolną, kiedy może odstawić kulę, także te wszystkie zalecenia miała, nie?
Mhm.
Także ja mówię, że ona dużo wiedziała, dużo pamiętała i wiedzieliśmy, na jakim jesteśmy etapie i chyba w etapie, w którym przychodziła, to już był ten moment, kiedy mogła tam w okolicach osiemdziesiąt procent już obciążać tą kończynę dolną, tak?
Mhm.
To zawsze też... Za...
Czyli około dziesiątego, dwunastego tygodnia, nie?
Dokładnie.
Mniej więcej.
To, to jest też zawsze takie, wiesz, pytanie do pacjenta, czy pacjent będzie rozumiał, co to znaczy obciążanie o dziesięć procent co tydzień, nie? Bo ona miała zalecenie, że co tydzień może dziesięć procent bardziej obciążać i weź to teraz wyskaluj, nie?
Dokładnie.
<laughs> Jako pacjent. Co to znaczy, że ja mogę dzisiaj dwadzieścia, za tydzień trzydzieści, później czterdzieści. Też nie jest taki hop siup, nie?
Dokładnie.
Do, do oceny.
No właśnie to jest to, wytłumaczyć pacjentowi. To jest czasami największy problem, nie sama terapia, tylko wytłumacz coś pacjentowi, ćwiczenie albo jak ma obciążać nogę, nie?
Mhm.
Trzeba się nagimnastykować wtedy.
No. Dokładnie, dokładnie. No, no to, to jest sztuka, nie? I później to jest, y, a to jest zadanie, że tak powiem, y, to jest jakby przekładanie tego zadania, tego celu na fizjoterapeutę, nie? Że dostajesz jakby od or, o- orto ci daje i mówi, a to już fizjoterapeuta będzie wiedział, nie?
Dokładnie.
I to musimy my, że tak powiem, rozsądnie to zrobić, nie? Jak to obciążenie, że tak powiem, progresować, żeby pacjentowi nie zaszkodzić, nie?
Dokładnie. No jak u mnie w mieście, z mojego szpitala, w którym kiedyś pracowałem na ortopedii, e, bardzo dobrze wspominam ten, ten okres, to jak lekarze wiedzą, że pacjent chodzi do mnie, bo z reguły każe powiedzieć, że, że chodzą do mnie, no, no to ci, którzy mnie znają, to mówią, pan Marcin pani powie, pan Marcin będzie wiedział.
Mhm.
W razie czego, jak coś, to on do mnie zadzwoni, nie?
<laughs>
Więc o tyle jest fajnie mieć, mieć tego typu relacje właśnie, żeby móc nawet podejść do przychodni, bo szpital jest ulica obok mojego gabinetu, czy nawet przedzwonić, nie?
Mhm. Mhm.
Do kolegi, czy, czy ewentualnie się przejść, nie? Bo tak naprawdę to jest to, co właśnie często, gęsto pacjenci nie widzą, że my poświęcamy ten czas jeszcze po wizycie na konsultację tych, tych pacjentów, nie?
Mhm.
Żeby przedzwonić do tego lekarza, y, obejrzeć jeszcze raz zdjęcia, zaplanować tą terapię, kolejną wizytę, nie? Zapoznać się z tymi dokumentami, tak jak wspomniałeś, nie? Że pacjenci ci wysyłają wcześniej.
Mhm.
Ja też zawsze proszę nowych pacjentów, żeby mi gdzieś przez WhatsAppa wysłali wcześniej te zdjęcia, y, jeśli chcą oczywiście, bo zdarzają się tacy, którzy nie chcą tych dokumentów wysyłać, ale jak mi ktoś wysyła, to zawsze gdzieś tam siadam i, i, no, no i przeglądam, żeby gdzieś jakoś być przygotowanym już do wizyty, bo tak siedzieć i czytać dokumentację, która często, gęsto jest bardzo obszerna, no to to jest troszeczkę no, strata tej wizyty, nie?
Mhm. No tylko to jest taka sytuacja idealna, nie? Że i masz dokumentację wcześniej, i masz kontakt z e, operatorem, który ci tam jeszcze udostępni informację, który ma też czas dla ciebie, e, a tak zawsze nie jest.
Dokładnie.
To, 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 to nie działa tak super e, we wszystkich sytuacjach. Nie każdy ma kontakt z operatorem, nie każdy e, może się z nim porozumieć, tak? Nie każdy dostaje też e, jakby pełną dokumentację przed albo nawet w trakcie.
Dokładnie.
Więc to tak kolorowo zawsze nie jest, nie? Więc niestety czasem się trzeba właśnie postarać i, i samemu, że tak powiem, e, poszukać, e, poszperać, tak, czy w badaniach, czy w jakichś programach, czy w zaleceniach. No jest to jednak właśnie praca po pracy, której czasem pacjent nie widzi, nie? A którą trzeba wykonać.
Dokładnie. Ja zawsze na szkoleniu z fizjoterapii i ortopedii e, mówiłem i pokazywałem case study mojej pacjentki, którą miałem na oddziale ortopedycznym. E, widziałem, jak ją operowali, jak operowali jej stopę. Ona miała akurat e, trójkostkowe złamanie z uszkodzeniem więzozrostu i tak dalej, więc tam był dość, dość obszerny ten uraz. Mm, Potem prowadziłem ją na oddziale i potem finalnie trafiła do mojego gabinetu, więc, że tak powiem, od A do Z miałem możliwość przeprowadzenia i zawsze na tym szkoleniu na sam koniec pokazuję przypadek tej pacjentki, żeby pokazać, że jest możliwość poprowadzenia pacjenta od A do Z, nie?
Mhm. Mhm.
A tego pacjenta, o którym ty też jeszcze nie miałem powiedzieć, jako taka może trochę anegdota, to miałem raz pana, yy, nie pamiętam, to chyba jakiś prawnik czy ktoś, yy, to jeszcze były czasy, że mieszkałem jakiś czas, taki miałem epizod, mieszkałem w Warszawie, trochę jeszcze jeździłem, że tak powiem, na domówkach. No i właśnie pracowałem z przedramieniem, pan, pan miał jakieś dosyć skomplikowane złamanie przedramienia, już nie pamiętam dokładnie której kości, i też miał jakieś zespolenie i właśnie tam się, że tak powiem, tak podpytywał, a czy pan pracował kiedyś z tego rodzaju zespoleniem i, i też tam właśnie wymieniał, kto to robił, jaki, jaki lekarz, jaki chirurg, tak, jaki, jak bardzo on jest znany tam w Warszawie i tak dalej. No i właśnie mówiłem mu, że no, z tego rodzaju zespoleniem nie miałem okazji pracować, nie? A on taki dumny, no nie dziwię się panu, bo tylko trzy do tej pory za takie zespolenia były w Polsce robione, nie? I wiesz, z, z taką dumą to opowiadał, że, że to on jest tym jednym z tych trzech, którzy mają te zespolenia, bo to są dopiero jakieś nowe, że tak powiem, zespolenia stosowane w Polsce.
<laughs> Szachmat.
No właśnie tak mówię, no to on był taki dumny z tego, nie? Że, że to jest jeden z trzech, że tak powiem, pacjentów tylko w Polsce, nie? Przy czym jeszcze tam w trakcie jednej wizyty mi się zapytał, czy on jeszcze w ogóle, jak ja pracuję z jedną ręką, czy on drugą ręką może jarać fajkę, nie? <laughs> No. E...
No to powiem Ci, że a propos tego twojego przypadku, co powiedziałeś, że jeden z trzech, ja mam teraz pacjentkę, którą prowadzę, młoda dziewczyna, to jest operacja kośla, miała bardzo koślawe stawy skokowe i to jest oper-, miała wkręcane implanty między kość piętową a kość skokową w celu wyrównania tego.
Mhm.
Tych operacji jest dziesięć w kraju rocznie.
Ale to jest zespolenie powoduje, że jest, to jest sztywne zespolenie?
Nie? Tak, to jest implant, który jest wszczepiany przez, przez, przez chirurga i on później się zrasta, on, on się zlewa.
Aha. Mhm.
On po jakimś pół roku na R T G już jest, jest, jest niewidoczny, nie?
Aha, okej, no. No to ciekawe.
Jak, wiesz co, jak znajdę to w dokumentach, to jak coś, to ci mogę przesłać, to, to sobie tam sobie zaznaczę.
Mhm.
I on jest tylko w, Lu-, w Lublinie operowa-, te operacje są i wiem, że chyba raz w roku, jak zbierze się jakaś grupa, to operują dzieciaki w Poznaniu.
Aha.
A to jest bardzo mało, to jest około dziesięciu rocznie robionych, nie?
Mhm, mhm.
Implantów.
Ale w jakich sytuacjach się wszczepia ten implant?
Wiesz co, jak pacjent, pacjentka ma koślawe stopy i już tam leczenie zachowawcze nic nie pomogło w celu ustawienia tej stopy, nie?
Mhm. Ale to ta koślawość to chyba musi być taka konkretna, co?
Dokładnie, dokładnie, dokładnie.
No, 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 no.
Więc dlatego nie każdy się też kwalifikuje do tej operacji, bo często ludzie, wiesz, wolą, chcieliby pójść na CITO, pójdą sobie, zoperują, mają problem z głowy, a tymczasem są odsyłani, bo trzeba leczyć to najpierw zachowawczo, jeśli się da.
No to... Mhm. Mhm.
No bo wiadomo, większość rzeczy jesteśmy w stanie y, y, wyprowadzić zachowawczo, nie?
Mhm.
Tak jak ostatnio miałem pacjentka, przepraszam, pacjenta po uszkodzeniu łąkotki,
Mhm.
Skąd inąd kolejny pacjent zeskakujący z wysokości, no i znajomy lekarz dzwoni do mnie, że ma do leczenia zachowawczego, Marcin, podziałaj z nim pół roku, jak nie, no to go, no to go wtedy otworzymy, nie?
Mhm.
Więc już nawet ortopedzi wysyłają na leczenie zachowawcze, bo wiedzą, że na otwarcie, jak to kiedyś kolega powiedział, zawsze będzie czas, nie?
Mhm, mhm.
Operacja będzie mniej lub bardziej skomplikowana, nie? Ale do zrobienia.
Operacja zmienia trwale, że tak powiem, strukturę, nie? I to już nigdy nie będzie, że tak powiem, tak jak, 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 jak fabrycznie, nie?
Dokładnie.
<laughs> Można powiedzieć.
Dokładnie, do, do, dokładnie, nie? Że już coś wymienimy, coś już zrobimy, otworzymy, nie?
No. Aha. Ale fajnie, że się ta świadomość zmienia, no bo kiedyś to było tylko, że tak powiem, e, myślenie swoimi narzędziami, tak? Czyli narzędziem, że tak powiem, ortopedy jest, jednym z narzędzi jest operowanie, e, a teraz ta świadomość jest dużo większa, ile, jak wiele można jeszcze zdziałać tym działaniem zachowawczym, bo też wiemy, że operacja nawet świetnie wykonana też nie zawsze gwarantuje sukces.
Dokładnie.
Nie, nie wiemy, jak pacjent, że tak powiem, się zaadoptuje do, do, do zmiany, nie?
Dokładnie, bo tak naprawdę,
Struktury trwale.
no słuchaj, świetnie wykonana operacja, ale bez leczenia tak jakby naszego później usprawniania, no to ta operacja może nic nie dać, nie?
Mhm. Mhm. Jak to się mówi, e, operacja się udała, pacjent zmarł.
Więc to tak naprawdę też... Dokładnie.
<laughs>
<laughs> Było, że bez komplikacji.
No. No. No dobra. Tym...
Wiesz co, właśnie dostałem maila od mojego kolegi, który pisał do mnie jeszcze dzisiaj, jak byłem w trakcie szkolenia w przerwie obiadowej, bo uszkodził sobie kolano w trakcie pracy, on pracuje na budowie i właśnie wyszedł z soru i wysłał mi kartę, że zgłosił się z powodu dolegliwości kolana lewego, rozpoczęły się po pracy, bez ewidentnego urazu, nie?
No. Mhm.
W R T G bez zmian, kliniczny R O M kolana pełny, niebolesny, balotowanie kaletki przedrzepkowej, nie? Czyli ma zapalenie kaletki maziowej przedrzepkowej, nie?
Mhm.
I wykonano mu punkcję, ściągnięto mu dziesięć mililitrów płynu, lekko podbarwionego krwiście, założono opatrunek uciskowy, nie? I właśnie prawdopodobnie będę do niego pisał zaraz, żeby się z nim jakoś zobaczyć w przyszłym tygodniu, nie? Bo dostał...
A co, pewnie dużo na kolanach pracuje na tej budowie.
Dokładnie, dokładnie, więc i, i dostał informację, też tu mi dopisał, żeby skontaktować się z fizjoterapeutą.
Mhm. No i bardzo dobrze. To do...
Więc kolejna informacja typu, tak jak wspomniałeś, że, że ta świadomość rośnie. No wiadomo, tu Mezopral dostał, Roticox i tak dalej.
Mhm.
I chłodne okłady, nie? O których wiemy, że...
Ale ten... Tak, tak, tak.
To...
Może niekoniecznie, ale yy, że <laughs> porozmawiamy o tym kiedyś, tak jak dzisiaj mówiliśmy, że o metodzie Rice, Price, tam Police, Meat i tam wszystkich innych tych jeszcze pogadamy w osobnej, dłuższej rozmowie.
Dokładnie. Tak, tak, tak.
Yy, ale tutaj jestem w szoku, że, że już na sorze, że tak powiem, takie, że tak powiem, zalecenia są, nie? Bo zawsze na sorze to było tam, wiesz, ze względu na charakterystykę pracy, tak? Na ilość ludzi, to tam ciach, prach, tam nie ma czasu czasami na nawet tłumaczenie pacjentowi i e, po prostu ro, robią swoją robotę. Także fajnie, że już tam się pojawia. Ciekawe, kto go przyjmował na tym sorze, nie?
Bo to też czasami zale...
Powiem ci, widzę, nazwi- widzę nazwisko lekarza, młoda osoba, świeżo po specjalizacji.
A, ale y, orto?
Ortopeda, tak, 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 ortopeda.
Okej, no, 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 bo, bo wiesz, że na sorze to tam...
I dopisał mi jeszcze informację, że trzech przed nim zrezygnowało ze względu na czas oczekiwania.
Aha. <laughs> No, ale to wiesz, to ze względu na to, kto cię czasami na tym sorze przyjmuje, to też nie zawsze taką informację dostaniesz, nie? Że skąd, skonsultuj się z fizjoterapeutą, nie?
Dokładnie, dokładnie. Dokładnie, ale coraz częściej skręcone stawy skokowe, jeśli nie ma uszkodzenia y, typu zło, złamanie, to coraz częściej pacjenci dostają informacje o leczeniu zachowawczym w postaci fizjoterapeuty, nie?
Eee... Mhm.
I to jest akurat super.
Mhm, mhm. Może oglądają dużo Instagrama i YouTube'a i się dowiedzieli w końcu, <laughs> że to wsadzanie.
No ale powiem Ci, jak przejrzysz nawet, to ja dużo widzę w swoich obserwujących gdzieś lekarzy, lekarzy rezydentów i to jest świetne, nie?
Mhm, mhm.
To jest świetne, bo widzę te lajki pod postami, nie?
No tak, no. O to chodzi, żeby się wymieniać swoją wiedzę, a ja tak samo y, słucham podcastów y, i obserwuję lekarzy, nie?
Dokładnie.
I, i patrzę, co oni robią i o, co oni mówią o pewnych rzeczach. Także y, tak wiesz, śmiechy, chichy, ale naprawdę to jest fajne, fajna baza wiedzy, żeby korzystać ze swojej wiedzy nawzajem. Dobra, Marcin, bo y, zaczęliśmy rozmowę, to u ciebie było jasno, a już się ściemniło, y, więc nie, nie wiem tam, y, co tam się w, w tym Opolu dzieje.
Dokładnie. Czekaj.
Y, jakbyś na Śląsku...
Wiesz co, mamy chmury burzowe od tygodnia, ale codziennie.
Jakbyś na Śląsku mieszkał, to bym zrozumiał, nie? Że, że szyby czarne się robią, tak, po prostu. Ale Opole to jeszcze jest w miarę. Ale ja patrzę na godzinę, która jest, więc wiesz, zmykam powolutku, żeby zdążyć przed meczem jeszcze wrzucić nasz filmik.
Za osiem minut mecz, co?
No i zaraz meczyk będę oglądał, także dziękuję Ci za rozmowę.
Kto wygra?
Wracamy w jakiejś nieokreślonej przyszłości do, do tematu właśnie postępowania w stanie ostrym, czy RICE, czy PRICE, czy Police, czy M I T. Będziemy to kiedyś omawiali. No, a ja Ci życzę w takim razie miłego wieczoru, idź spać, bo już czwarta już niedługo, nie?
Nie, jeszcze z psem musimy się przejść na spacer, także...
Dobra, <laughs> no to przyjemnego spaceru. Trzymaj się, hej.
No, trzymaj się, hej.